Kochani, zlot się skończył, zmieniliśmy miejscówkę jeszcze na jakiś park. Pojechaliśmy dalej z Arciem, Adrianem i Robertem i Wojtkiem na taki oto duży zielony plac. Chłopaki tam poszli do piaskownicy, tam poznajdowali jakieś monetki. A ja tu spod ławki moje pierwsze 10 centów dzisiaj. Mam nadzieję, że nie ostatnie. No i co? I lecę dalej. No i kolejny parczek z chłopakami. Ty wygrałeś konkurs na pierwszą monetę. A potem kto miał? Ty miałeś? A ty, Wojtek, wykopałeś tam monetę?
Niestety.
No a ja wykopałem, to zostałeś, a teraz twoja kolej. A zmieniliśmy miejscówę i patrzcie na to, tu już kurde dziecka się w basenie kąpią. Ludzi mnóstwo.
Jest grill.
Grille. Dobrze trafiliśmy. Jak coś, to w samochodzie mamy coś do grilla. Tylko nas muszą zaprosić. Niedawno z Arcim rozmawialiśmy o frankach właśnie belgijskich, holenderskich. A tu mamy monetę. A nie, a jednak nie, kurde. To mnie zmyliło. 50 centów zwykłe. Naprawdę to jest przepiękne. Tak. Ryjemy sami po sobie, bo chodzimy znowu w tym parku, gdzie jakiś czas temu z chłopakami wykopałem depozycik. Kto oglądał, to mniej więcej kojarzy. I kurczę bele, teraz mam 1950 rok, pięknego jednego cencika. Pozdrawiamy 1950. A wcześniej wykopał Robert też jednego centa, bodajże 51 albo 59. Także no super, super, jeszcze raz super. Patrzcie, jaka patyna piękna, zielona. I Julianka, trzecia moneta tutaj.
I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. I'm just trying to get to you like I wanna make you mine. Yeah. I'm just spending all my thoughts on you like I need you now. Mary Jane, please love me. Mary Jane, please hurt me.
6-1.
Mary Jane, please save.
6-1?
Tak.
Nie czekaj chwilę, czekaj, nie podejmuj tak od razu, daj popatrzeć ludziom.
Ale coś ładnego, czekaj, przełączymy się na normalną kamerkę, łańcuszek jest. Jak się czujesz?
Bez biżuterii nie wracamy.
Emocje są zawsze mega, nie? A zaraz zobaczymy tutaj wszyscy razem, Archie też już pędzi, co my tu mamy.
Jest petarda dnia chyba.
Ale tak jak widzicie, jest łańcuszek.
O kur...
Nie wierzyłeś? To uwierz, bo to jest moje już drugie w tym roku, nie?
Patrzcie. To była być może bransoleta.
Ja.
I ona już jest pocięta przez kosiarkę.
O.
Kochani, ona już jest pocięta przez kosiarkę.
Zobacz.
Dawaj na łapę. Tu masz na łapę.
Nie.
To jest pocięte przez kosiarkę. I łańcuszka to my nie usłyszymy już. Trzeba by było ręcznie szukać. Ale patrzcie na tą piękność. Piękność Roberta. Bez biżuterii nie wracamy, co? Dawaj pionę.
To jest to, nie?
Gratulation.
To jest to.
Gratulation, nasza radość jest razem z tobą.
Sygnał płytki.
<laughs> Chłopaki znowu lecą zobaczyć tym razem u mnie petardunia. Czy to będzie naprawdę petardunia? <laughs> Czy nie będzie petardunia?
Ty no, srebrna kieta.
Jeżeli będzie srebrna, to będzie Maja.
No.
Dzwoniła przepięknie, nie?
Tak.
Patrz.
Zobacz, Wojtek. O kur...
Arci, jako że pierwszy raz z nami kopiesz, podejmiesz moją kietę? Ketę? Bardzo cię proszę.
Ty no patrz.
Tylko delikatnie, powoli, żeby wyszła cała.
Czekaj, trzeba ją wziąć. Ona jest rozerwana.
Ona będzie rozpięta?
Nie, rozpięta jest, patrz. Zobacz, cała. Patrz, jaka ładna sztuka. Wojtek, patrz. <laughs> Patrz. A to jest zerwana ona była, widzisz?
I nieważne jaka, ważne, że jest.
9, 2, 5.
Jest srebro?
Ja, jasne, 9, 2, 5.
<laughs> Dziękuję, Archie.
Ja cię kręcę, normalnie. Co tu się dzisiaj dzieje?
Srebro na zlocie i srebro w parku. Teraz mamy testy na kiecie. Wcześniej były testy na łańcuszku, na innym. Teraz chłopaki testują na tym.
No ładnie bije.
Ja pierdzielę. Dziękuję, Archie, za podjęcie. Dziękuwa. Pędzimy do Wojtka. Pędzimy do Wojtka, bo jest chyba następna petarda.
O ja pierdzielę. Przełączam się na kamerkę z telefonu, bo będzie lepiej widać. Ludzie, jakie dzisiaj tu są emocje. Jakie są emocje. Już dawno z Wojtkiem nie kopałem. Kurde, z Arcim jeszcze też nie kopałem. Jesteśmy w tym samym parku, do którego chodzimy systematycznie.
Ty, bransoletka?
I to jest niemożliwe, co tu się dzieje. Patrzcie do tego razem. Zaglądajcie do tego, co teraz Wojtek tutaj wydubał. Podejmuj, Wojtek, to twoja znajda. Ja pierdziulam. Życzymy ci tego najpiękniejszego koloru, jaki by mógł być. Co to będzie, jakiś Budda? Czy coś takiego?
Nie, złotko.
Jest puńca, tak?
Dobra, chłopy, jest petarda.
Nie?
Jeszcze nie ma.
To jest kurde już petarda dnia, nie?
I tak to już jest petarda, nie? Ale spokojnie, może być tu u góry, Wojtek. Na spokojnie.
Na łóżku jest na pewno bita.
Jest na łóżku coś, bo widziałem.
Nie, nie, tu na boku, Wojtek.
Bardzo malutkie. Jest.
Po tej stronie albo po drugiej.
Jeżeli to doczyścimy, załączymy się, ale Wojtuś, jak łapy się trzęsą, nie?
Mam czapeczkę, tylko to.
<laughs> Wszyscy zaglądamy do tego.
Ja mam płyn, wiesz? Ja też mam płyn.
Ale nie myślę, że aż tyle, nie?
Tutaj już mamy to po doczyszczeniu i po raz pierwszy widzę coś takiego, Mistrzostwo Świata. Zobaczcie. To jest zrobione z samorodka, z samorodka złota, z takiego dużego samorodka złota.
Wygrałeś. Stary, wygrałeś. Widzę, że motywacja
Zrobione pięknie.
Tak? Tak?
Gold, yeah. Wszyscy widzą nasze emocje i niestety tego się nie da ukryć, tego się nie da ukryć. Ale no po raz pierwszy coś takiego widzę z samorodka zrobione, kurde bele wisior. Jeszcze raz gratulacje, Wojtek. Naprawdę Mistrzostwo Świata.
Dzięki, dzięki.
Jesteś dzisiaj najlepszy.
To ześlij chociaż
Co tu się dzisiaj dzieje, Robercie?
Nie znajduję, nie mogę znaleźć piździonka, ale znajduję biżuterię.
Cuda się dzieją. Cuda się dzieją. Pokaż to. Patrzcie, jaką sówkę wywalił piękną, ale śliczność.
A ja takie coś pierwszy raz widzę, nie?
Nie, nie kopię tego.
Ale śliczności. I to będzie kolejne sreberko. I zobaczcie, do Pandorki. Do Pandorki. Ale piękna sowa. Kurde, jaka ona jest ciężka, ty.
No.
Ale jest piękna.
Ale jest piękna subwencja. Normalnie, aj, aj, aj. Tylko Arci nam dzisiaj, muszę ci oddać, dopiero piona.
To się liczy, nie?
Tylko Arci nam dzisiaj zostaje bez biżuterii na razie.
To się liczy. Nie, dzisiaj jest rycie, nie?
Graty, graty, jeszcze raz graty. Na dzisiaj koniec, kochani. Wcześniej pożegnaliśmy Wojtka. Wojtek troszeczkę uciekł szybciej. Ja pół godziny po Wojtku. Chłopcy zostali, jeszcze ryją. Adriano, Arci i kurka wodna Roberto. Ja mykam w tych pięknych okolicznościach przyrody. Zadowolony niesamowicie, zmęczony niesamowicie od samego rańca. Tyle godzin tuptania, ale było warto, warto. Kurde, pozdrawiam Was. Dziękuję, że jesteście z nami, ze mną. I do zobaczyska następnym razem.